Yo, siemano, z tej strony XWankMaster, ze mną jest.
TheJamajczykx T V, siema.
Tak, jesteśmy e, na mapie Super Mario Bros. Mario, Mario, hi, Mario, Lu Mario, Luigi, where is the princess, where is the princess? My brother, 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 mua, mua, brother, brother.
No nie całuj mnie.
Dobra, pedale. <laughs> Dobra, e, przeczytamy sobie zasady. Don't break any block, bla bla bla. Nie możemy nic zniszczyć, e, tylko możemy to niszczyć. <gasps> Kaska. Kaskę mam. E, don't give yourself items you, you. Nie możemy cheatować, nic nie kradnij. E, sleep in bed. Dobra, może y, sp-, mamy spać w łóżeczkach, żeby, nie mieć, żeby mieć progres, czyli zapisać sobie. E, możemy sobie robić time set, żeby mieć noc. Minimum difficulty easy.
Poczekaj chwilę.
Ups, jeden. E, render distance recommended normal. Pobiłem ich, mam normal plus szesnaście. Dobra, żeby mieć hajs, musimy to niszczyć. Albo moment, dajmy sobie... Nie, bo wolę jednak tak. E, Mushrooms are, are your score.
Okej, jestem.
Musimy zbierać grzybki i to są nasze punkty. I y, możemy sobie dawać... Nie, to jest, to jest przykład, to jest przykład.
Aha.
Ta, ale tak wyglądają, ale tak wyglądają.
To warto sobie zabrać glowstone.
E, multiplayer extra rules. T P możemy robić, timeset możemy robić, zero pluginów i up to six. Możemy grać do sześciu graczy, co chyba widać po łóżeczkach. Mamy sobie hajs, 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 hi, hajs, hajs, hajs jest mój hajs, hajs.
Dobra, wezmę sobie glowstone.
Masz tekstur paka wgranego czy nie?
Tak.
No to git. Sobie potradujemy.
I glowstone normalnie.
O, ja sobie chyba... No kurde, nie bij go! Ej, ziomku! No ziomuś, chodź tu do nas. Kurde, no.
Co sobie wziąć?
No kurde, frajerze. Ja nie mogę... Aha, dobra.
Miecz, ironowy miecz za dziesięć tych glowstone'ów.
No nara.
No!
Haha, jak mu hajs wyleciał.
Ja! Kup mi coś.
Mam... Spada, ja sobie kupuję miecz. Miecz? A tu nic nie ma.
No daj mi.
<laughs> Jaki frajer. Myślałem, że na serio ci oddam, nie? Masz cztery i się tym naciesz. Oddawaj mi moje gacie.
Nie!
Nie. Spadamy, spadamy, spadamy. Ja już prawie nie mam H P.
Zabiję cię!
Jak mam grzyb.
Ja cię zabiję!
Dobra, nie, dobra, ogar, ogar, nie bij mnie, nie bij, nie bij.
No i pis...
O ty chdoju. Ej, oddawaj mi moje itemy, ja je sobie kupiłam.
Ja, sobie, ja chciałam sobie kupić buty. Masz, masz swój miecz i to, i podziel się ze stejkami.
Ale oddawaj, to są moje itemy. No daj mi moje rzeczy może, co? No, stejki.
No oddaję ci.
I moje buty.
No daj mi je te buty, bo ty wziął i moją kasę.
Ty, dobra, dobra, to już przechodzimy.
O, grzyb.
Grzyb, grzyb. Mam dwa grzybki. To jest par... Parkour. Tu jest chyba checkpoint. Nie, to jest, żeby się...
<laughs> Jaki? Jaki prawie spadł.
Fuck! Przeskoczyłem. Jaki farty.
O, chest.
Lol. Kasa. Ale to jest kasa.
O, łuk, łuk i strzały.
Grzybki, grzybki, grzybki.
A ja mam łuk i strzały.
Ej, stary, wiesz, że tu można było przejść? No. What?
Jest! Nie, spadłem.
Fuck!
O! Nice!
Spadliśmy. Ale można przejść. Nie ma tego spoko. No dobra, i wyszło, nie?
Mam grzybek. O, ej, no za tobą były dwa grzyby.
Spoko, ja mam pięć i tak grzybów. Nie ma pan kutasa, nie ma pan grzyba, nie ma pan kutasa, nie ma pan grzyba.
Ja mam jeszcze łuk.
Fuck! Spadłem. Mario. Tu, tu, ru, ru, tu, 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 tu.
Ale ty tam się męczę, a ja idę se przez to.
Aha.
Ale tam jest skrzynka z pieniędzmi, to ja tam idę.
Dobra, to ty idź tam, a ja sobie idę po pieniążki. Bo moje są pieniążki. Onżki, onżki, bo ja jestem pro w parkura, nie to co M K M.
Ała!
Ja jestem pro pieniążek, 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 nie tak jak M K M, fuck, spadłem. O, M K M też spadł.
O kur...
Cóż za, no cóż za szkoda, no co za.
Dobra, ty tutaj się męcz, a ja tutaj będę się sprawdzał.
Jestem łamar. Spoko, ja się wolę pomęczyć i mieć, i żeby hajs się zgadzał. Żeby hajs się zgadzał, hajs się musi zgadzać, hajs się musi, dobra, nie chce mi się.
Lol. Wow. No dobra, idź tam po kasę, bo może tam będzie jakiś miecz, bo ja właśnie znalazłem skrzynkę i dostałem łuk.
Super, dobra, to ja sobie idę, może dostanę diaksowy miecz i cię będę mógł dręczyć. Jak na razie mam...
Zatem też żelazny.
No, jak na razie mam...
Żelazny.
Ż- żelazny, no kurde, patrzcie.
O, znalazłem kolejną skrzynkę i grzybek.
Grzyb.
I kolejny, kolejna skrzynka i pieniążki.
Grzyb.
Jackpoint.
Dobra, nie mam ochoty tam łazić. Nie, ja tam nie włażę, bo ty zgarniasz wszystkie pro itemy, a ja tu muszę się gnieść jak jakaś ciota.
Tutaj jackpoint jest. Okej, dom ustawiony. Dobra, już mam ustawiony dom.
Dobra, nie będę się tepał, jestem honorowym człowiekiem.
Jackpointa. A ja biję se zombiego. Dawaj kasę.
O ty frajerze.
No nie bij mnie! Wow, creeper!
Ups.
Dobra.
Żyjesz?
No.
A Boże, ty mi się zbugowałeś.
No czekaj się.
Dobra, odbudujemy ładnie tę babkę. Dobra, nie chce mi się dalej. Albo moment, jeszcze sobie taką podsa-, podchadzkę. Grzybki. A chyba te grzybki można niszczyć chyba, nie? Chyba, chyba, chyba za dużo.
No, to są nasze punkty.
Hop, hop. A to można też niszczyć, to wiem, bo tu jest pieniążki z tego wylatują. Pieniążki. Już myślałem, że to jest przycisk. Przycisk, przycisk. Guziczek. Fuk, spadłem, jak jakaś nie wiem co. Jak choćby ty, choćby ty, jak ciota taka, o. Jesus, bo M K M jest ciotą.
Ty jesteś ciotą, a ja już sobie może zgarnę jakąś skrzynię.
Póki ja żyję, nie, nie będziesz miał skrzynki.
U! Nie!
<laughs>
Jaki niefart!
Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pum, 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 pum. A, a mam twoje itemy, haha.
Oddaj mi.
Uuu, myślałam, że już czas, a szkoda. Tu nie ma nic, szkoda.
Oddaj mi itemy.
Mm, a
Oddaj mi mój, oddaj mój, oddaj mi piętnaście złotych.
piętnaście złotych spieprzaj. Dam ci e, budki, to i te twoje kontrol i Q strzały, no. I to wszystko, co ci oddam.
No i łuk mi daj.
Dom ustawiony, jest git. Łuk ci też dam. Co my tu mamy? Checkpoint. No dobra, mamy checkpoint. No idziesz.
Ale no daj mi pieniążki.
Ja mam czterdzieści sześć kas, to jest moje. To są moje pieniążki. Nie dostaniesz moich pieniążków.
Dawaj.
Nie!
<laughs> Dawaj. Jesteś? XWankMaster. No ej.
Co?
No co i teraz pokażesz widzom, jak jesteś ciotą.
A wiesz, że nie ma nawet itemów teraz naszych?
No dawaj mi łuk.
A spieprzaj, spieprzaj, spieprzaj. Dzięki, nara, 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 nara. <laughs> Nie mam łuku, kurde. Już nic nie mam. Spieprzaj.
Czekaj tam na dół. Dobra, tutaj zgarnę już tę kasę. Uj, to jest skrzynek. A, jakiś menel mnie bije.
Kurde, ale to nam się tlen kończy, geniuszu. Spieprzamy stąd! Nie ma czasu na bicie się!
No ale... No ja też zginę już. Przez ciebie.
What the fuck, gdzie jestem? E, aha, gdzieś tu jestem, ale nie wiem gdzie jestem.
Straciliśmy wszystko. Przez kogo? Przez Wankmastera.
E, aha, stary, ale ja tu jestem gdzieś. E, możesz się chyba do mnie tepnąć, bo T P jest allowed, więc możesz do mnie wbić na luzie. A ja tu jestem na jakimś proparkurze. O, fuck, tu jest nad lawą. Kurde. Chodź tu tepnij.
Tutaj są skrzynki. O, mam kasę naszą. Kurde, by... Brawo! Stracimy naszą kasę.
Trudno.
Tepnij mnie. Ja się jeszcze raz do ciebie tepnę.
Jest, to jest takie pro. Jak to będzie?
Ja nie mam dostępu do tej komendy. Jaki?
Fuck, też padłem.
<laughs>
Jeszcze raz musimy tędy przejść.
O kurde, ale teraz miałem lag.
Jestem fajny. Gdzieś tu. Widzicie tego i poszło.
Ja nie mogę.
Jest!
Jaki?
O ty gnido, już nie żyjesz.
O, grzybek! Grzybek! Grzybek!
Nie żyjesz, nie żyjesz, nie żyjesz, kurde, a dobra, nara. Ja spadam z tym, nie mam tam, tam, tam. A dzięki, nawet mnie popychasz. Jesteś sweetaśny.
Au.
Jesteś sweet.
Co ty masz?
Jestem pro. Co mnie w dupę, murzynie. Lol. Ej, ja tu przeżyłem. Ja bym to prawie przeżył, ja bym to prawie przeżył.
O, jestem na bonus levelu. Jestem na bonus. Bonus level.
Ale ty jesteś na bonus level. Jaki frajer, on nie zbiera pieniążków. To są pieniążki.
O kurde, o nie, zapomniałem! Moje pieniądze!
Spie-, spieprzaj mój, moje pieniążki.
O, chest, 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 chest! Nie! <laughs> O, za to był chest? Moje!
Moje, moje, moje.
<laughs>
Ja mam grzyba, a ty nie. Ja mam grzyba, a ty nie. O, tu jest chest.
A tu jest jeszcze, o tu jest jeszcze. O, wełna.
Grzybki.
Jeden element. Ale czekaj! Kurde, nie bij!
Nara, kurde. Ej, moment, tu jest ender chest, ja sobie chowam moje pieniążki. Dobra, nie bijemy się, nie bijemy się.
Dobra, sorry.
No spieprzaj.
Ale sorry!
Dobra, ja sobie ustawiłem już dom. Sobie kupuję coś za moje jedenaście pieniążków.
Czekaj.
Więcej niestety nie mam przez pana M K M-a.
No tam wszystko na mnie, nie?
No, no nie bij go, żeż.
Ale ja chciałem, ja chciałem sobie coś kupić.
A ja sobie też coś chciałem kupić, kurde.
O. Kurde, teraz będę blis- bliżej tego pedała, hehe. O, mogę sobie coś kupić.
No ja też chcę coś kupić.
No dobra, to zaczekaj, zaraz będzie twoja kolej, nie bądź zazdrosny. Kurde, piętnaście! Lol, nie stać mnie na to. Dobra, ja sobie chyba wydam moją kosę. Dobra, wiesz co, ja sobie już nic nie będę kupował, mam sześć kasy jeszcze. Mam... Brrr, John czysto bym sobie.
Mam, ja mam całe E Q żelazne. Prawie całe. E, dobra, ja, sobie, ja chyba sobie schowam trochę E Q.
Jest. Stary, patrz, ja tu teraz przyjdę. Jest! Mam kasę, ile hajsu. Ile hajsu, ziomeczku, normalnie.
Nie, spadłem!
Jaki idiota!
Ale straciłem mój item.
Checkpoint. Dobra.
O nie, nie zapisałem sobie checkpointa, tepnę się do ciebie.
What is my brother's name?
Ej, no może daj mi opa, bo nie mogę się do ciebie tepać.
Zaczekaj. Czekaj, T P, T P, zaczekaj, T P, M. Zaczekaj, Boże. Masz.
I daj mi jeszcze opa.
Okej, masz opa. I patrz, teraz czytamy, nie! Jaki idiota! My czytamy teraz kwestię Mario. I forgot where, what is my brother's name? E, jeden L. Stary, cicho bądź, teraz stary, ja to przejdę, ja to przejdę. E, what, e, co, jakie jest twoje imię? Twoje imię brzmi Luigi, czyli L U I D. Kurde, nie łaź jak potłuczony.
Ja nie łażę, ja tutaj jestem.
E, Luigi I I no kurde, dwa.
No i...
No i nic tu nie ma, dobra. Win reward, a ten jak potłuczony sobie biegnie. Dobra, lecimy dalej.
Wiesz jak...
Checkpoint, ustawiamy sobie checkpointa, dobra. I coś.
Ja mam dwadzieścia cztery kasy. Nie mogę...
Fuck! Ej, spadłem!
<laughs> Stracił kasę! <laughs> Ale nie zrzucaj mnie, teraz ja na serio.
A, dobra.
Ja się tam, ja się tam będę się dzielił.
Ale kupujesz mi item.
<laughs> Wiem! Ja prawie też spadłem. No nie bij mnie!
Daj!
Chcesz, chcesz, chcesz itemy? Dobra, nie chcesz, nie to nie.
Ty, nie potrzebuję itemu, wolę się popatrzeć na twój płacz.
Daj mi może opa.
Masz opa już.
Dobra.
Mam kasę, mam kasę, mam kasę, mam kasę, mam kasę, a ty nie ma. Mam cały hajs. O ty gnido!
<laughs>
Au! Jaki idiota!
Ło, ile tu jest zombiaków, dlatego była potrzebna zbroja i miecz. Clipper.
Jeszcze raz sobie to przejdziemy.
<laughs> Jaki medal. <laughs> Ja, ja też spadłem.
Lol. Jestem taki pro.
Ja już mam u siebie checkpointa, więc ja już się bawię z tymi grybami.
Ej, tu coś jest. Tu jest bonus level. Ile hajsu? LOL, tu jest hajs. Sobie tu poniszczę. O lol, ja sobie tu pozbieram. Jestem pro, bo mam hajs. Hajs z YouTube'a, z YouTube'a się zgadza, nie?
Nie!
<laughs> A ja mam tu hajs, nie? Ja sobie zbieram. Na chillauciku. Mam już prawie stack hajsu.
Zatem...
Coś jeszcze? No, idiot, mój, mo, mój hajs.
Daj mi też trochę kasy.
Dobra, dam ci. Masz. Masz.
Żeby mi styknął przynajmniej na miecz. Dobra, styknął.
Styknie ci na mieczyk. Mam nadzieję. <laughs> I teraz jest bonus level.
Daj?
Tu, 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 tu. Wiesz, że już nagrywamy piętnaście minut, nie?
No.
Lol, jest taki pro. Ale powiem ci, że fajna mapka. Przyjemna. E, tu mamy dom ustawiono, już sobie ustawiliśmy. I grzybki, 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 grzybki. Dobra, teraz ja coś mówię. Teraz ja mówię. Mario. Hey, what is this? This, this is stone, I think. I have never seen it before. I, I can break it. This must be Bro Bowser's work. This must be the very start of his evil castle. I have to go in, in and save the princess, save the princess once and for all.
O, diaksowe te. Diaksowe rzeczy są tylko teraz. Daj, daj, daj mi sześć.
Super. Ja, zaczekaj, ja tu, ja tu mieczyk sobie muszę kupić.
Daj mi sześć. Wiem, właśnie daj mi, daj mi sześć kasy.
Stary, zaczekaj, najpierw sobie pozakupuję. Hop. Hop. I moment, i sobie żarcie kupię i to wszystko. A nie, nie mogę jeszcze. Fuk. No dobra, masz, ja ci już da daję mój cały hajs. Kup nam żarcie, to będzie najlepsze dla nas.
Czekaj, no kupię sobie miecz.
Tu sobie damy jeszcze dom ustawiono, dobra, jest git. Jednak plakiny się tu przydadzą. O Boże, ja się tu boję, nie?
Nie mogę kupić nam żarcia. Nie styknie.
Czemu? Jeszcze nie masz hajsu? Dobra, szkoda. Dobra, musimy przejść.
Masz tą jak zbroję. I ja mam żelazną.
O fuk, tu są te.
A nie, to ja sobie odkładam, ja znalazłem do Ender Chesta, ty?
Ja wszystko już, przy, mi już wszystko przypadło. Dobra, będziesz nas musiał chronić.
Nie! Nie! Ja spadłem!
Pum, jakie to jest durne! Lol. Ja tu też padam ciągle, lol.
Dobra.
Mario Kupa jestem.
Nie, zostałem!
Ej, mam pomysł, może się tak wyrzucimy. Chodź, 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 chodź tu, chodź tu do mnie. Chodź tu, mam pomysł.
Ale ja tam nie umiem skoczyć.
Nie, to jest właśnie takie, wiesz, heavy. Co to jest?
Tak, umiesz zaskoczyć. Jest! Jest! Fuck! Ej, jak mnie to rzuca, ale dobra, żyję, żyję, żyję. Dobra, przestałem się jarać.
Nie, spadłem! Znowu przy, przez ogień.
Żyję! Fuck, ale tu jest ten ogień. Fuck, ja się jaram, ale żyję, żyję, żyję. Fuck, nie mogę paść. Proszę, ja chcę żyć. Żyję, mam serduszko. No, dobra, niech się zregeneruje. Ja tu mam tak blisko, a, a zarazem też, też tak daleko.
Nie!
I jaki idiota, nie umie przeskoczyć.
Nie, ja się do ciebie tepam. Ja to palę. Nie! Ale nie zbijaj mnie!
<laughs> Musisz to uczciwie... No, idiot, dobra, przejść.
Nie!
Tak. Kurde!
Spadłeś?
Tak, spadłem, zaczekaj, te... No też wpadłeś, lol, musimy to po prostu przechodzić, ale to nie jest takie łatwe. Patrz, jaki Minecraft. Ja to przełażę na hamca.
Nie, dostałem!
Lol, ej, ja tu przeszłam na hamca.
Przeszłeś to całe?
No.
To dobrze.
Stop, no, tak jakby co, więc mogłeś sobie uczciwego... O fuck, jakie to są monstery.
Dobra, niech się o tym
O, kurde. Czekaj, się do ciebie tepam.
Szybko!
Jestem.
Uciekłem!
Jest. Żyjemy. Fuck, dobra, nie możemy tu restnąć. Nam dam. Okej, mamy spawn pointa, ja tutaj. O lol, ale ta mapka jest jak na razie fajna. Myślę, że dwadzieścia pięć minut nagrania nam nie zaszkodzi. Więc jeszcze tak sobie z pięć minut poskaczemy. Oczywiście jak wam się film spodoba, zachęcam do walnięcia łapy w górę.
Właśnie.
Motywuję do nas do pracy. Tak samo pod moim filmem, jak i pod filmem M K M-a.
Czy daję ma jeszcze tak.
No dobra, pod TheJamajczyka T V, ale miałeś stary kanał jeszcze. Tak samo jak ja miałem stary kanał. Wspomnienia. <laughs> Wspomnienia!
To się da mnie tepnąć?
Ile masz F P S-ów? Ja tu za tobą jestem.
Ja mam trzydzieści.
A ja mam... Wow, sześćdziesiąt sobie ustawiłem, żebym miał...
Wiesz, ty masz ode mnie jeszcze lepszego kompa, bo jeszcze nie mam nowego.
No właśnie. Hehe. U, fuck, ja to muszę skoczyć.
Ale na razie dobrze jest.
Dobrze, dobrze.
Mam... O nie! Mamy tutaj dać klucz!
What? Gdzie? Find the key, ale musimy go znaleźć gdzieś.
Chyba. Dobra.
O ile mi wiadomo, mam nadzieję, że go wcześniej gdzieś tu nie było. Szaśnie na to jest. Musimy... Czemu ja się zespełniłem na, na początku mapy?
O lol. T P to M. Dobra, tepnąłem się do ciebie. Musimy przez to przebiec, sorry.
Wiem, ja biegnę na chama.
Lecimy. Lecimy. Ja też biegnę na hama, a ty myślisz, że jak? Że jak ja biegnę, lol. Lol.
Dobra, ale w klipery wszystko...
Mam keja, mam keja, mam keja, mam keja, mam keja, mam keja. LOL. Trzaśnie. LOL, tepnij. Spieprzam, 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 spieprzam. Spieprzam. Nara, padłem. No kurde.
Mam klucz!
Masz?
Tak!
To spieprzamy, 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 spieprzamy. Ja cię tu od, odrzucam. Jest.
No ja mam jedno serce!
Jest, spieprzamy, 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 spieprzamy. O lol. Dobre to było, co nie?
No szkielet do nas idzie.
O lol. Idzie. Nie, no faktycznie idzie może.
Nie idzie. Idzie, idzie, ale bardzo powoli. Ło!
Fuck!
Spadłem!
Nie też! Ja się muszę do ciebie tepnąć. Lol, ja sobie muszę tu sobie dom ustawiony dałem. Lol. Chyba tu nie miałem. Nara. Ej, padł. Szkielet, ja go trzy razy hitnąłem i już padł. Rzuć go.
Bo chyba...
Rzuć, jest git. Spadł. Jest git. Jest mocz. Mm-hmm.
Nie!
Ja cię nawet nie uderzyłem, a ten już spada. Bum, bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum. O Boże, skoki po, po płytkach.
O, dzięki.
Najgorsze, co może być. Mam mushroma. Mam grzyba. Ha, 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 ha.
O, chest!
Tam jest na dole, ale więc radzę nie skakać jeszcze. Dopóki nie będzie zejścia.
Kurde, ty mi, ty mi zasłaniasz.
Spadliśmy.
Ej, no przecież możemy użyć ukośnik back.
Ej, wiesz co, mam pomysł? Może się teraz pozabijamy, albo się już tu pożegnamy przy naszym zejściu, bo już kończymy odcinek. Chodź tu. Dobra, cześć, cześć, na razie ja, który Kuba ma giry zapełnione tym wszystkim, a M K M, który jest po prostu strzałomem. Dobra, papa. Żegnam was ja, Mario, Kuba, Ilmo, M K M, papa.
Więc siema, komentujcie, subskrybujcie, cześć, czołem i na razie.
Papa.